Witajcie, moi drodzy widzowie, recenzja moda The Hung Lord of the Steppes. Powiem szczerze, że mod jest dosyć spory, bo mamy tutaj ponad giga i powiem, że naprawdę mod jest fajny, to powiem na samym początku. Ocenimy sobie moda troszkę na zasadzie technologii, jednostek, lordów i jak to w ogóle w praktyce tam wygląda, czy są ciekawe mechaniki, czy są nudne mechaniki. Będzie to takie, powiedzmy, no małe skrócenie tego moda, ale też żeby wam nie zepsuć całej rozgrywki. Ogólnie mod dodaje nam dwóch legendarnych lordów, którymi możemy sobie zagrać. Jak mamy pewnie moda na e, odblokowanie jeszcze tam dodatkowo innych bohaterów, innych frakcji, to nie wiem, czy jeszcze tam poboczne nie można nimi zagrać. E, na początku, jeśli chodzi o tych dwóch lordów, jeden zaczyna u Mrocznych Elfów, czyli w Naggarond, a drugi zaczyna w Kataju i to jest, powiedzmy, taki główny wątek ich fabularny. Więc muszą gdzieś tam niszczyć albo Kataj, albo elfy, albo po prostu sobie tam iść dalej w jakąś stronę. Ze względu na przykład jednostek, lordów, bohaterów ogólnie pobocznych jest tego też sporo. Ale to już przejdziemy sobie tutaj, bo jeśli chodzi o opis, jest tego dosyć mało. Możemy sobie na screenach gdzieś tam delikatnie podejrzeć co i jak. Jednostki są bardzo zmieszane, bardzo różnorodne. Więc przejdźmy w takim razie tutaj do pokazania już samych tych jednostek, bo tak będzie, wydaje mi się, najprościej. Jeśli chodzi o samą mechanikę gry, gramy ogólnie hordą, czyli tak jak zwierzę ludzie, na tej zasadzie taka mechanika jest stworzona, ale jest to połączone trochę z ogrami, więc macie możliwość przerzucania surowców, e, złota, transfer właśnie plundersów, żeby wasz obóz się tutaj rozwijał. Obóz ma oczywiście swój obszar, ale również jeśli chodzi o hordę, sama horda również ma jakiś swój obszar. Nie możecie jak w ograch przetransportować wszystkich dóbr, czyli tego złota, do od razu obozu, co jest dużym utrudnieniem. I teraz pytanie należy, czy faktycznie tak to powinno wyglądać? Dla mnie okej, ale niestety zawsze jest małe ale, ten obszar do przekazania surowców powinien być niestety dużo większy, bo w większości tej mapie, której zaczynamy, czy to Kataj, czy to Naggarond, jest to dosyć, e, powiedzmy, utrudnione, żeby ten obóz się rozwijał, a z kasą nie jest też niestety za wesoło, pod tym względem, że budynki, jeśli chodzi o armię, ogólnie są dosyć drogie. Obozy mm, tak wyglądają. Macie parę tak naprawdę budynków, nie ma tego aż tak dużo. Jest obóz, który musicie budować, żeby e, wasz obóz miał jakiśkolwiek e, armię, żeby mógł się jakoś bronić, e, więc to jest moim zdaniem bardzo ciekawe. Z takich e, fajnych rzeczy do kasy mamy dwa tutaj budynki, więc tego też nie ma aż tak dużo, co daje nam możliwość, że musimy naprawdę pokombinować troszkę.
Również jest specjalna waluta. A odnośnie jeszcze jednostek, tak na szybko, w większości frakcja opiera się na jednostkach strzelających, kawalerii, e, mamy jakąś tam piechotę, potwory, więc powiem wam, to jest taka, bym powiedział, e, Bretonia na turbo speedzie. I mamy naprawdę duży wachlarz jednostek i możemy grać e, albo piechotą, albo samymi strzelcami, albo pomieszać, albo potwory. Mamy również tutaj dużo jednostek centaurów, oni są tak trochę zaciągnięci, wydaje mi się, ze zwierzoludzi. Również mamy coś takiego, taką mechanikę, jeśli chodzi o same jednostki, że im więcej spalicie danych frakcji, czyli tutaj macie zniszczenie mrocznych elfów, tutaj mamy na przykład inne frakcje poboczne i również na przykład cathay, to macie unikatowe jednostki, które możecie zrekrutować, więc też mamy wtedy dostęp do na przykład artylerii, do jeszcze innych potworów, do unikatowych potworów, które tutaj się znajdują. Również same regimenty, które posiadamy, jest ich dosyć sporo. Mamy takiego ala ptaka chaosu, mamy również Deadworma, czyli taki bardzo duży, no bardzo duża dżownica, czy coś tego typu, która w ogóle osłabia przeciwników i to jest regiment i to też można standardowo rekrutować. Mamy dostęp do również smoków, nie smoków, jest tego naprawdę dosyć sporo. Magiczna kawaleria, która jest bardzo podobna do Tzeentcha. Mamy trzech rodzajów bohaterów, czyli mamy czarodzieja z lore bestii, osobny lore stworzony specjalnie dla chaosu, który jest moim zdaniem bardzo fajny, i również specjalny lore pod właśnie tą frasę, frakcję, e, który, powiem szczerze, jest fajnie nawet wybalansowany. Może tam jedno, dwa zaklęcia są trochę za mocne, ale to też już konkretnie na samą piechotę i jak się stworzy naprawdę mega fajną okazję, to wtedy mamy sto procent wykorzystanie. Mamy również zabójcę, który jest bardzo dobry właśnie do neutralizowania pobocznych gdzieś tam bohaterów. Więc ogólnie moim zdaniem ze względu jednostek jest bardzo duży plus, bo jest bardzo dużo tych jednostek. Troszkę minusem jest kasa, bo te budynki są naprawdę w zawrotnych e, wartościach. Wiadomo, trzeba by po prostu jednym lordem dosyć oszczędnie armią e, pozbierać trochę kasy i później iść dalej. Ale są też takie, powiedzmy, wspomagacze. Wspomagacze to na przykład mamy <clears throat> oferty takich bóstw, czy coś tego typu. Wzmocnienie pod rajdy, czy pod kasę, pod magię, pod siłę broni, stworzenie specjalnych jakiejś, e, powiedzmy, tego portalu, żeby się gdzieś jeszcze przenieść i dalej plądrować, więc to na pewno jest dosyć fajne. Sama ta waluta, którą mamy, otrzymujemy poprzez na przykład W obozie możemy przełożyć jakby te mm, skarby i za to możemy dostać powiedzmy te bonusy. I również mamy coś na zasadzie mm, otwarcia bram, dostania kasy, dogadania się z kimś, wysyłanie e, takiego powiedzmy, o tutaj wyślemy, powiedzmy coś na zasadzie, że możemy sobie podejrzeć, co się tutaj na przykład dzieje, czyli coś na zasadzie mechanika e, Tzeentcha. Ogólnie mechanika Tzeentcha, ogólnie mechanika hordy, ogólnie mechanika ogrów. To jest takie bardzo tutaj połączone. Jeśli bym tak miał porównywać, jeśli chodzi o jednostki, to bardzo mocno Bretonia, bo kawaleria może faktycznie zmieniać szyki. E, Nie ma tam akurat przysłowiowego klina, ale jest inna mechanika, jeśli chodzi o kawalerię, więc na pewno dużo ciekawsza niż w samej Bretonii i to mi się osobiście bardzo podoba. Z takich jeszcze bardzo ważnych rzeczy, sama technologia jest też nawet dosyć dobrze rozbudowana. Te bonusy są adekwatne do tego, co powinno być, bo chodzi o to, żeby też był zachowany balans między jednostkami, technologią, bohaterami, więc technologia na pewno dużo pomaga, ale nie będę wam za dużo spoilerował jej. Jeśli chodzi o bohaterów, bohaterowie z jednej strony na początku, jak sobie zobaczycie po umiejętnościach, wydają się bardzo mocni. Ogólnie są mocni, ale nie są przesadzeni. Czyli na samym początku nie jest tak, że oni są tak dowaleni, że nie da się ich zabić. Spokojnie, bardzo szybko da ich się nawet zabić, więc z tym naprawdę nie ma żadnego problemu. Bardzo fajnie działa zasada, że bohater wzmacnia armię. Tu bardzo twórcy się na tym widzę, widzę starali i na tym się po prostu opierali. Ten bohater, którego tutaj mamy, który jest takim powiedzmy dowódcą, pomaga tak naprawdę jednostkom trochę przetrwać, wyciągnąć z nich co się da, czyli ze strzelców, z piechoty, no możemy sobie wybrać się, jaką armię on ma wspierać i to jest naprawdę spoko. Mamy oczywiście nałożone limity w rekrutacji na mocniejsze jednostki, żeby nie było, bo niektórzy mogliby zarzucić, że jednostki są faktycznie bardzo mocne. No zobaczcie, to jest akurat lord, który wspiera kawalerię, ma bonusy do kawalerii i wszystko z kawalerią, więc te statystyki są bardzo zbliżone do takiej bretońskiej kawalerii. I faktycznie e, kawaleria jest bardzo mocna, ale też twórcy zadbali o to, oczywiście twórcy moda, żeby ta kawaleria nie była do zrekrutowania w jedną turę, bo gdyby na przykład ta kawaleria Heavy Lancers, byśmy mogli ich zrekrutować w jedną turę, no byłoby to zdecydowanie przegięcie, bo wtedy nasz lord jest w sumie niezniszczalny i armia jest naprawdę bardzo mocna. I, co tutaj jeszcze? Powiem szczerze, że ogólnie jeśli chodzi o jednostki, nie zauważyłem, żeby jednostki się jakoś za specjalnie gdzieś wieszały, przycinały. Normalnie walczą, sto procent jest targetów, tak samo lord czy bohater również bardzo ładnie działa. Tu mamy też czarodziejkę z tej magii, więc tak pokrótce możecie zobaczyć. Nie ma tak powiedzmy dużo tego wszystkiego, ale jest jakaś tam magia wzmacniająca naszą armię, osłabiającą przeciwnika, trochę jakichś tam obrażeń. Mimo wszystko jest ogólnie dosyć spoko. Naprawdę jest bardzo ładnie podobierane. Akurat zauważyłem, że jest podobierane te takie rzeczy, które mają największy sens, czyli bohater naprawdę ma te umiejętności, które się w praktyce używa, wykorzystuje, więc wybór na przykład między tymi umiejętnościami zawsze jest troszkę trudniejszy i to jest przy okazji fajniejsze. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć o modzie? Bo w sumie wydaje mi się, że omówiłem o modzie wszystko. Mi osobiście bardzo dobrze się mod podobał. Jedynym takim największym zastrzeżeniem to właśnie przekazywanie tych skarbów. Jest to niestety bardzo mały zasięg, bo gdybyśmy chcieli przekazać stąd dotąd, no musielibyśmy prawie całe to podjechać i to jest niestety mały problem. Już gdyby nawet te koło, które jest do przekazania zasobów, było takie duże jak to u niego, czyli taki duży okrąg, no to zdecydowanie byłoby wygodniejsze. Nie mówię, że to musi działać na zasadzie, że z drugiego końca świata wysyłamy zasoby, ale to na pewno by nam troszkę ułatwiło kampanię, a tym bardziej, że to jest zasada hordy. Horda musi się non-stop przemieszczać. Inaczej, gdybyśmy mogli zajmować jak przy ograch miasto i je rozbudować, no to wtedy nie miałbym w ogóle do tego zarzutów, bo można przerzucać między bohaterami i jeden bohater lord może z tym biegać. I wtedy wydaje mi się, że taka mechanika powinna działać, że kupujecie lorda, dajecie mu skarby i przerzucacie. Tylko problem jest taki, że za każde przerzucenie skarbu musicie też zapłacić, więc finalnie wtedy płacicie niestety dwa razy, co może sprawić wrażenie, że tej kasy zacznie brakować. Ale faktycznie ja muszę stwierdzić, że mod mi się bardzo podobał. Mechaniki są dosyć zbalansowane, więc jest to naprawdę bardzo dobra robota. Jednostki mają ładną grafikę, mają tak naprawdę dobre umiejętności, nie są przesadzone. Wiadomo, jak coś tam ulepszycie i wszystkie perki, wszystko pójdziecie w dany typ jednostek, to na pewno te jednostki można dużo z nich wyciągnąć. Ale to chodzi o to, że jednostki muszą też pasować w miarę do świata i względem statystyk jednostek przeciwko, tym bardziej, że zaczynają w takich trochę trudniejszych lokalizacjach, bo wrogów otrzymujemy od razu takich mocniejszych, więc na to trzeba na pewno uważać. Mamy też oczywiście jakieś misje, czyli pokonać konkretne frakcje. Ja akurat nie zdążyłem tego jeszcze zrobić, bo ja jestem taki, że każdego gdzieś tam napierdzielam. Ale mimo wszystko jest to bardzo fajne, bo również tutaj możemy odblokować, zobaczcie sobie, jakieś nowe siły z End Timesów, więc finalnie mod moim zdaniem duży plus. Jedynie tam jakieś małe niedociągnięcia jak wartości w obozach i przerzucanie tych skarbów. Wydaje mi się, że to są tylko dwie opcje, do których mógłbym się przyczepić ewentualnie, ale to też powiem szczerze, że ktoś miał taki zamysł i spoko. Zawsze coś nowego, zawsze jakieś odświeżenie gry.
Bo tego zawsze brakuje, żeby ta gra była jednak odświeżona i żeby było coś po prostu innego. Nie takie same w innej okładce, tylko po prostu coś nowego. Jak dla mnie ten mod spokojnie dziewięć na dziesięć otrzymuje. Tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń, tak jak mówię, ta jedyneczka niestety trochę za te właśnie budynki i za te skarby, bo to jest bardzo uciążliwe i trochę psuje e, progres frakcji. Bo niestety, żeby tam e, jakoś z kasą w miarę iść, to byśmy musieli ten obóz rozbudowywać, a żeby to rozbudować i też lokalizacja niestety jakby nie daje takich, mm, powiedzmy, możliwości, że da się to jakoś ominąć i jakoś ograć, żeby jednak to, powiedzmy, gromadzić te skarby, bo niestety nie zaczynamy za specjalnie w jakichś mega górach, gdzie non stop kręcimy się w kółko, tylko raczej przemy do przodu, bo jest to horda. Bardzo dziękuję wam za oglądanie, jeśli ogrywaliście moda, dajcie znać, jeśli wam się filmik podobał, zostaw lajka, zostaw suba i do następnego. Cześć, cześć, cześć!